Cześć. aBeS bracie, dzięki za nominację. Z tej strony Mroowa, a to mój Hot 16 Challenge. Link do zbiórki znajdziecie w opisie. Okej, no to jedziemy z tym koksem. O polityce nie mam zamiaru nawijać. W tym czasie wolę sobie niezłe bąki zbijać. Jako piguła służba medyczna stara się mnie trzymać. Myśl optymistyczna. Pomagać przysięgałam, z niechęcią się spotkałam. Człowiek człowiekowi wilkiem. A przecież w jedności siła. Pamiętaj, że twój medyk to nie jest żadna kiła. Jesteśmy normalnymi ludźmi, żadnymi tam bohaterami. Walczymy z COVID wirusem i głupimi ustawami.
Okaż mi proszę lepiej szacunek, bo później nastąpi gorzki rozrachunek. Wyciągniesz rękę po opatrunek, a ujrzysz cienia mgły wizerunek.
Nie chcę dalej się buzować. Chciałabym jakoś wychillować, o gównianej kasie myśląc. Medyczne marzenia mogą prysnąć, kończąc tego rapu próbę. Teraz nominacje grube. Moja brać, ratownik, a zarazem strażak, Marecki, Marek Madej. Jeśli chodzi o lekarzy, mój brat z innej matki, z innego ojca, zwierzu, Jakub Apolinarski oraz nominuję jeszcze lekarza Jakuba Stawickiego. No i oczywiście nie mogłoby zabraknąć, jakbym nie nominowała kogoś z wojska. Jakub Szczypczyk, wyzywam cię. No i oczywiście promując pana auto jak ta lala, Patryk Marczewski.